No i widzisz, co robisz? Kieruj żeś tym wózkiem. Jezus.
Tędy? Ty kurwa debilu, tylko byś rozkazywał, kurwa, dochodząc.
Potłuczesz to to.
Tu z tej góry mam zjechać? A jak wpadę do wody?
Nie.
Przecież to jest bystro.
No ale to będziesz...
No dobra, to tyłem.
Tak.
Idź se na dół, będziesz to trzymał.
I pchoj. I hamuj. No.
Tym piętą?
No powoli, ja cię będę asekurował.
Ty kurwa.
Pójdź na dół.
No kurwa, mówiłem.
Ja pierdolę.
I spierdaj tam. Wynoś to wszystko. Człowieku.
Z tobą właśnie jest taka robota, człowieku.
Z tobą. Po chuj.
Gdzieś na złodziejkę to od razu jest...
No nie dam rady, no. Czekaj, czekaj, bo tu jest taki, że... Pociągnął.
Stary włamywacz, że nie wie.
Weź to wiadro. Będziesz się już przewracał teraz. Kurwa, nie mogę. Pierdolono.
Niemota to ty jesteś.
Na to się kurwa tam. No i weź te wiadro, człowieku, bo już nie mogę wytrzymać z tobą.
Oj, kurwa.
Kurwa na śpiecu.
Człowieku, kto cię spłodził?
Ciebie chuj Dygotka spierdolił.
No i kurwa, potłukłeś szklonkę i...
Ty kurwa.
No.
To nie będziemy pić.
Ale jedna się uchowała.
Dobra, dobrze i tyle.
Niedorobieńcu.
To jest pierdolono Dygotka. No zaraz się przewrócę przez tego debila pierdolonego. Ty kurwa Pało, ty jeb... Ty. Jesteś chorym mózgiem.
No i wywaliłeś nam kurwa hajabuzę.
Wózek to się wprowadzi.
No, popląto i będzie ch... i wielkie jak wszelkie.
Trzymaj. No jedziemy.
Będę cię topił dzisiaj w tym.
No widzisz, kurwa uciekł stąd. Ale kurwa dziada takiego mieć w tej chałupie. O, grzyby! Cesarki. Po co to urywa z tego grzyba?
O Jezu.
Na pieczarkę żeś nie zasłużył. Pierdolał pieczarki dziś.
Że...
Co ta kurwa tu mi dała? Hej! Dupa! To jest ten.
Gdzie on się tam wplątał?
Weź go!
Co?
Wąż tu jest, debilu!
No to z tego drutem. Bierz, targaj to. Ty jest.
Jak on jest, nawet tu węże są dzikie.
Za skronie, sp... albo coś innego.
O Jezus, kochany. Nie, dzikie węże tu są.